Siemanko moi drodzy, z tej strony Marta i witam was w nowej serii kolejnej na tym kanale. Zajmiemy się Mafią 1, edycją ostateczną. Dlaczego tak od dupy zaczęłam? No bo nie wiedziałam, że jest edycja ostateczna pierwszej części, a oryginał, że tak powiem, nie chciał mi działać, więc no zaczęłam od dwójki, ale ktoś w komentarzu napisał, że jest, więc akurat trafiłam na promocję i kupiłam jakiś czas temu. I cóż, no, nie ma na co czekać, lecimy z tym koksem. Powieść. Łatwy, średni, klasyczny. Co to jest klasyczny? Aha, najtrudniejszy. Nie no, my sobie weźmiemy średni. Tryb jazdy, zwykły lub symulacyjny, skrzynia biegów automatyczna, reakcja... O, ale tutaj są ustawienia zaawansowane. Dobra. No i od razu dodam, że nigdy nie zagrałam w pierwszą część, niestety. Także lecimy. Gram na wysokich ustawieniach graficznych. Jeśli chodzi o fabułę, to ja nie mam pojęcia, co tu się będzie działo. No, grafika ładna, muszę przyznać. Spotkałam się z komentarzami, że ta gra to jest bardziej jak film niż jak gra. Także zobaczymy, ile w tym prawdy. No, ładnie zrobiony ten remake. Chyba tak to mogę nazwać, nie? Remake'iem, czy nie? Nie wiem. Dajcie znać w komentarzu, czy tak mogę to nazywać.
Jedynka nie wiem kiedy wyszła. W 2001? Tak obstawiam, może później trochę. Dawno w każdym razie. Jeszcze mój brat miał to na pirackiej płycie przecież. Zarysowanej. Próbowałam, wiecie, ją odzyskać pastą do zębów, ale no nie wyszło. Niestety. W sensie wtedy próbowałam ją odzyskać, nie że teraz. Teraz to jej chyba już nie mam nawet. No jeśli chodzi o fabułę, to trochę czytałam kiedyś, ale już w sumie nie wiem, o co tam chodzi. I w sumie nie będę czytać, będę lecieć na żywioł.
You Tommy?
Thomas Angelo.
Detective Norman.
You alone?
<laughs> No self-respecting badges coming in here unless it's the health inspector.
What can I get you?
Ah, just a coffee, thanks.
I które to są lata w ogóle?
Dip your beak.
No, thanks.
Suit yourself. So, you said on the phone you might have a proposition for me.
Garniaki mają takie bardziej dzisiejsze.
That's right.
Well, if you're looking to set up a gravy train, you called the wrong cop. I'm not looking for any associates.
Good. Because I'm on the nut. Can't even pay for the coffee. But I got plenty to trade.
Let's hear it.
How long you been in town?
3 years. Cut my teeth in Empire Bay.
Well, they handed you the Morello case. Right out of the gate.
That's what the paper says, ain't it? And what's it to you?
Tough break. Case must be getting pretty cold by now.
Or you got something might warm it up?
Yeah, I might have something.
And what's my end of the deal? You want money? Some sort of immunity?
None of that. I got people I need to protect.
Ah, families. Always the Achilles heel, ain't it? So who you got? A sick ma or a wife and a litter of kids?
Wife and daughter.
And no one else to watch your back, I'm guessing.
Wouldn't be here otherwise.
Pity that. Pa always said a man needs friends if he's going to survive in this world.
Czyli już na początku gry jesteśmy w dupie. Spoko.
Yeah. Well, in my world, it's the other way around.
No surprise there. Look, I can't promise anything for your family, not until I hear what you're trading. So, are you talking?
No, gadaj, ziomek, bo ja chcę już zacząć grę.
Or are you just killing time before I come for you?
You think I'm on the run?
<laughs> Oh, I know it, Tommy. <laughs> Jesus, look at you. Surely gassed. You haven't slept for days. And your neck's got to be aching from all that looking over your shoulder you're doing. No, the way I figure it is you got someone powerful mean on your tail and they ain't giving up until you end up in the river. And you walk out that door without me, we both know you're not making it 5 steps. But, yeah, you stick around, you tell me your story, and maybe you got a shot at living long enough to walk that girl of yours down the aisle. Either way, it looks like I'm buying you a cup of coffee.
Christ, I don't know how everything got so balled up.
No one ever sees the hairpin until it's too late. But you didn't get handed a heater in the nursery, did you?
No.
No, trochę jak film, powiem wam.
I was a cab driver back in 30.
Ale dobra. Czy to już jest właściwa rozgrywka, czy to będzie po prostu filmowa retrospekcja?
I mostly drove nights because the money was better. It was at the end of one of those shifts when I first met Paulie and Sam.
O kurde.
Son of a bitch! Watch out! Get up, Paulie! There's a taxi here! We'll be okay! Move it!
Heh.
Come on!
Where to?
Anywhere. Fast.
Niewłaściwe... O, dobra. Fajnie, w końcu.
I got a gun pointed at you.
Lecimy!
They catch up, we're dead. But you don't get to walk away.
Chciałam powiedzieć niewłaściwe miejsce, niewłaściwy czas, czy jak to się tam mówi.
I don't want any trouble. Well, you got trouble. Drive. How the hell they know we'd be there?
Dajcie znać, co sądzicie o grafice, jak dla mnie jest ładna.
Doesn't matter now. We just gotta lose them. How many cars we got following? One for now. But there'll be more.
Hold tight. I'm gonna try something.
Holy shit!
Who were those guys?
You don't get to ask questions. We need to get over the river.
Nie no, ładnie wygląda.
Take the Giuliani Bridge.
Znajdź na minimapie. Dobra. W ogóle mogę sobie tutaj już włączyć mapę, czy nie mogę?
All right, get up there.
Jak to wygląda? No spoko, w sumie wielkością chyba podobne do części drugiej. Albo większe trochę? Nie no, tutaj jest chyba dodatkowa wyspa. W drugiej części nie było czegoś takiego.
Hurts like hell.
Albo się mylę. Mogę się mylić.
When we're back, I'll wake up the doc. I don't know, it might be okay.
Jestem tylko człowiekiem. Dobra, lecimy.
He's getting the call anyways. Hey, I see you listening, cabby. You don't get to listen either.
All I'm doing is taking you guys where you want to go.
So do that.
Okej. Tą taksówką steruje się opornie.
Okay, we're at the river. Where am I taking you once we're over the bridge?
I'm getting tired of the questions.
Ciebie męczą, a co ja mam powiedzieć? To ja muszę, kurwa, wieść jakiś... O, pojawił mi się ten. No, jak to powiedzieć?
More of them. Ah, shit!
Żyćko. Taranować. O, taranować tu mogę. Chyba nie wcisnęłam tego dobrze.
I know some shortcuts that'll slow them down.
I don't care how you do it.
Znajdź sposób na zgubienie ogona.
Just shake them off.
Ja pierdzielę. To mi przypomina trochę ten.
That was your shortcut?
Tego, Need for Speeda Most Wanted'a. Tam też były takie wstawki, jak się uciekało przed policją.
These guys really don't like it, do they?
Kurwa, myślałam, że będę mogła przejechać jakoś cudem.
It happens. Quit yapping, Paulie. The more he knows, the more chance of him not seeing the sun come up.
Zaraz mnie zestrzelą i tyle będę mieć.
I ain't heard a thing, fellas.
Okej. Kurde. Dobra, tutaj coś jest. Dobra.
Ah! You left him in the dirt. We ain't clear yet.
No bardzo daleko.
Z tej wyspy nie mogę się wydostać.
Poor bastards digging the road for the works program aren't gonna thank us for this.
Chyba. Raczej nie. Ja pierdzielę. A, jadę prosto.
Three crates down. How many motors were at the exchange?
4, 5 maybe?
Ja
Knowing him, he's called for more.
Powiem wam, że obiadu jeszcze nie jadłam, a jest
Sure feels like it.
Time we take one of us.
chyba 17, gdy to nagrywam.
We should have expected trouble.
W sumie to nic dzisiaj nie jadłam, jedynie to winogrona.
Boss hears about this, there'll be hell to pay.
Dobra, lecimy.
They must have sent word out. There's more and more of them.
No coraz ich więcej.
We're not gonna last long unless we're back on our own turf.
Ile jeszcze ja mam uciekać?
Let's get back to the neighborhood.
Czy ja mam tak... A, dobra, już koniec. Koniec tych wstawek. Ja pierdzielę. Nie no, jak zginę, to ja będę musiała pewnie od nowa to robić. Nie zniosę tego. Czekajcie, czy tu się da zapisać? Nie da się pewnie. Sterowanie gra. Kontynuuj, wczytaj. Punkty kontrolne tylko.
The bridge is up, ain't it?
Yeah. We can make it.
What the hell are we doing?
Just sit tight and pray.
Lecimy!
Never done that before.
Me neither.
Okay, so Little Italy. Now.
Wow.
Your night's not over. I didn't see this coming. You think he squealed? I think you zip it tight. We talk it through back at the bar.
Ponieważ jesteśmy świadkami, świadkiem, to wybór będzie prosty. Albo nas zastrzelić, albo nas wziąć w swoje sidła. I ta druga opcja pewnie się stanie.
Okay, we're close.
Pull over in front of that bar.
Salieri's place.
Yeah, that's the one.
Chyba że nie będzie trzeba nas zmuszać nawet, jeśli jesteśmy spłukani.
Wait here.
No tak, mamy czekać.
What for?
No.
You want a little something from the Don or not?
No, już nas obgadują, już. Co, już się To jest ten Don? Trochę młodo wygląda. Za młodo jak dla mnie. Czy to jakiś pachołek?
Compensation for your services and any damage to your car.
Nie, to jakiś pachołek.
This makes us square.
Chyba. Raczej tak.
I'm sure it's more than enough.
Good. Don Salieri wants you to know that he's very grateful. So if you ever need anything, maybe a loan, some honest work, don't hesitate to ask.
O kurde, czyli nie będą nas zmuszać do niczego. Sami wejdziemy w to gówno.
Don doesn't forget his friends.
Jej, na to liczyłam właśnie.
Yeah, okay, thanks.
One more thing. This matter stays between us. Anyone asks where you got that money, you want it at poker. The scratches on your car,
Ale mi się laptop nagrzał, kurwa. 30 stopni mam w tym pokoju, nie mogę grać normalnie.
you swerved. Keep from hitting a little old lady. You got it?
Of course.
See you around, kid.
Okej.
When I opened the envelope, I could have had a heart attack. Enough to fix the cab. Nearly enough to buy a new one. I thought about what Sam said about work. I wasn't interested. The money was good, sure, but I didn't want to get in with criminals. Better to be poor and alive than rich and dead.
Ale.
So, right there, back then, I was out.
Jakie ale było? O. Ukończony rozdział, prolog. Uciekinier. A, 30 rok. Spoko.
After that night with Salieri's guys, I was back working as soon as I could. But it felt different. You get a lot of time with your thoughts when you're a cabbie. And other people's thoughts, too.
You there, driver?
Yes, ma'am.
Are you driving or loitering?
Driving, ma'am. Always driving.
Okej, moi drodzy, to by było na tyle na dzisiaj. No, trochę więcej było tego filmu niż gry.
Well, what are you waiting for?
Zatkaj się, bo ci... Aha, nie mam broni, dobra. Także dajcie znać, czy chcecie tą serię z Mafii 1 widzieć na moim kanale, czy nie.
Hurry up, I have an appointment.
A my widzimy się w następnym odcinku. Albo i nie. Także do zobaczenia. W jakimś filmie, na pewno.